Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Kingdom of Peace. No to jedziemy z następnym poziomem. Co tutaj mamy? Jakąś wojnę. Nie wiem, z kim mam walczyć, tak a propos. Dobra. I o co tutaj chodzi? Ucieczka przed wojną. Co ja mam zrobić? Znajdź. Znajdź dziewczynę i porozmawiaj. Tutaj? To chyba tutaj.
Anna, how good it is that I found you, and that you are fine. We have to get out of here. The camp is in danger, and the enemies are getting closer. I heard fighting on the outskirts. The guards are fighting, but it won't last long. I have to get you out of here.
What's going on, Wrocław? Why are the enemies here? How is this possible? After all, we were safe.
The war has arrived here. The camp where we live will no longer be safe anyway. You can see what happened here. I saw the guards fighting, but we have to run before it's too late. We have a chance, Anna. If we go from here together, maybe we will be able to survive.
But what about the others? What about the camp? We have to help them.
If we can't get out of here, we won't help anyone.
Zobaczymy, czy będzie wybór, żeby uciekać, czy będziemy walczyć w obozie.
Risk too much. It's our only chance.
You are right. I can always come back when we're safe. If we manage to escape from here.
So let's take what is most important and go. If we stay, nothing will come of it. We'll think about the rest later. But for now, the most important thing is to be together and safe. Let's do it now.
Thank you, Wrocław. I know I have nothing to save us but you. We will experience it together.
Dobra, coś się dalej ładuje. Nowy początek. Uciekaj z obozu. Dobra, w pobliżu, czyli tam. Idzie pani ze mną? Idzie pani ze mną. Dobra. Jest taka mała, mała ucieczka. Kilka dni później. Dobra, to uciekaliśmy przez kilka dni. Dobra, mniejsza z tym. Nie wiem, czy się gra ładuje, czy się po prostu zawiesiła, ale nic się nie robi. Dobra, czekamy. Powiem wam tak, słyszę po komputerze, że zwolnił, więc chyba się zawiesiła gra.
To by było na tyle? Ej, to, to był taki wstęp jakby to wszystko, co robiłem. Zobaczymy, jak to działa. No, wrąbało nam, widzicie, menu całe, którego nie było wcześniej. Domki, jedzenie. Dobra, na razie mapa jest. Otrzymałem mapę, jest mapa. Dobra. X są skarby. Gdzie ja jestem, tak a propos? Nie widzę siebie na mapie, powiem wam. Dobra, mniejsza z tym. Gorzej jak się zgubię i nie będzie można już iść w żadne miejsce. Tu jest znak zapytania jakiś. Dobra, mniejsza z tym. Idziemy pokombinować, co tu można w ogóle zrobić. Chodzimy na jakąś drogę. Teraz jestem na jakiejś drodze. Ale nie ma, nie ma znacznika, żebym ja gdzieś był. Na jakiejś drodze. E, czekajcie, mam jakieś questy? Nowe życie. Poszukaj las. Dobra, mamy jakieś zadanie, dobra. Coś mamy, może tam zaczniemy, może źle zacząłem, dobra. Trzeba było zacząć od questu jakiegoś, może nam wskaże, co mamy robić, tak? Bo trochę jestem... Mm, powiem wam, jedno jest na plus, że dali nam jakieś nowe rzeczy. Teraz widzę jakieś, yy, mamy tutaj jedzenie, mamy coś. Nie wiem, czy mam jakiś ekwipunek w ogóle, czy mam cokolwiek. Nie wiem. Wiem, że dali nam jakieś, że muszę dbać o zapasy, może coś możemy budować. Nie wiem, no. Musimy, musimy to zobaczyć, musimy to zobaczyć, powiem wam. Zbieraj owoce lasu, czyli mam jakieś krzaki pozbierać, dobra. Mniejsza z tym, zbieramy. Zbieramy wszystkie, jakie tu są. A, one się tak pojawiły w tym miejscu do pozbierania. To nie jest, że one tutaj sobie rosły na mapie, tylko się pojawiły. Dobra, chyba wszystkie. Dobra, idziemy dalej. Możliwe, że w drugim miejscu mam pozbierać kolejne i to będzie reszta. O, dobra. Dobra, mamy to zebrać. Co teraz? Idziemy tam. To jest tak jakby chyba tutaj zbieramy rzeczy i będziemy się przenosić. Nie wiem. Tu jest woda. Aha.
Zbieraj gałęzie. Dobra, w jakim stopniu mam zbierać gałęzie? Dobra, suche drzewa. Zbieramy suche drzewa, czyli takie gałązki sobie biegamy i zbieramy. No dobra, może być. Możliwe, że one się będą cały czas respawnić i będziemy je zbierać. I to będzie na, nasz zas, e, nasze zasoby. Zbieraj gałęzie. osiem z dziesięciu, czyli jeszcze jedna gałęź gdzieś jest. Nie wiem, czy to ta tutaj? Tak, ta tutaj. Dobra, mamy. Zadanie ukończone. Dobra. Idź do namiotu. Gdzie jest ten namiot? Gdzieś tam. Dobra, idziemy do namiotu i zobaczymy, o co teraz chodzi w tym namiocie. Czy my będziemy mieć jakiś wolne na przykład robienie, co, czego tam chcemy, czy po prostu nam będzie gra kierować, co mamy robić. No zobaczymy. Długie te wczytywania tutaj są strasznie. No i dobra. I zobaczymy, co teraz. Pierwszy gość. Porozmawiaj z nieznajomym. Dobra, ktoś tam jest. To oni chyba po wojnie uciekło, uciekali.
Hello, Wanderer. What brings you to our camp?
Peace be upon you, my lord. I'm Carol. I've been traveling for many weeks, looking for a place where I could start my life again. Your camp looks modest, but I see potential in it. Why don't you let me stay here and help with the expansion?
Czyli wojna, albo wojna trwa, albo wojna się zakończyła i po prostu jest miasto wszystko porozwalane i oni szukają chyba domów i ja będę chyba zakładał wioskę, wioskę i będę, będziemy chyba zbierać mieszkańców.
Well, anyone seeking refuge is welcome. This place requires hard work. What can you contribute to our community?
I know planning and management.
Możliwe, że coś takiego to będzie działać.
I saw many settlements that collapsed due to lack of organization. I can help build and grow if you let me.
That sounds promising, but I need to know that you're willing to put in the effort to get there. First, I'll find a piece of land for you to pitch a tent.
I will gratefully accept it. I promise you won't be disappointed.
To wystarczyło tyle? Przenieść? Dobra.
Carol, the area is ready. You can make yourself comfortable. Now I would like to hear your ideas for the development of this place.
Thank you, sir. In my opinion, we need to start with stabilization. More space for food and shelter for new residents will be useful. Then it is worth thinking about organizing simple workshops that will make life easier.
These are good plans. I hope you will keep your word and become a part of this community.
To już ze wszystko. Magazyn na żywność, pola, warsztat, ty panie, my dopiero w namiotach żyjemy, a ty chcesz już wszystko budować.
That is what I want, sir. Together we can create something that
Welcome to Racławice, Karol. I count on your support.
And I look forward to working together, sir. This is just the beginning.
Następny dzień, ale te dni lecą szybko. Aha, dobra, wczytało się. On nam się tu rozgościł. Zdobądź więcej rąk do pracy. Porozmawiaj. Aha. Czyli mamy z nim tu porozmawiać.
Hello, Karol. We need more people in our settlement to develop it. Do you have any idea how to attract them here?
Greetings, Roxwaff. During my travels, I met many people who, like us, fled the war. Many of them still don't have a home and would certainly like to settle here, but you have to admit that in its current state, our camp is not very encouraging.
I agree. So what do you suggest?
First, we need to take care of the basics, more food and better shelters. Let's start with hunting. The forest is full of game, wild boars, deer, and even roe deer. All you have to do is hunt a little, and the meat supplies that can be dried will greatly increase our food stability.
Sounds reasonable. And what next?
Once you get food, we can think about building simple huts. This will show potential residents that there is a chance for a stable life here. For now, however, let's focus on meat. Without it, we won't take the next step.
I understand. Then I'm going hunting.
Good luck, Roxwaff. Every step you take brings it.
To nie on powinien robić, a ja powinien siedzieć i zarządzać. A nie, ja tu wykonuję całą robotę, a ten sobie siedzi i zarządza. Co trzeba zrobić? Dobra, jak mam polować? Szkoda, że ta tarcza zasłania mi pół ekranu. Dobra, jedna sarenka jest.
Dobra, łatwo, że można jednym strzałem ubić. Ja obstawiam, że jak ja pobiegam wszędzie dookoła, to się straca i nie będę znaleźć tego obozu z powrotem. Dobra, jak na razie mamy jednego jelonka. Musimy ubić cztery. Póki co to więcej nie widzę nigdzie. Dobra, jest następny. Dobra, mamy drugiego. Jeszcze dycha jakby nie było. Ale jest ubity, dobra, idziemy dalej szukać. One się może co jakiś czas pojawiają, albo nie wiem. Nie powiem wam, ale już się zgubiłem. Zgubiłem się, normalnie się zgubiłem, powiem wam. Dobra, powiem wam, zawiesiła mi się gra. I wróciliśmy do miejsca obozu. I mamy dalej polować na sarny, więc polujemy dalej na te sarny. Tylko że ja nie widzę, gdzie jestem na tej mapie i gdzie jest ten mój obóz. Naprawdę się tracę, się tracę. Ja mam słabą orientację w terenie, więc jeżeli nie mam aktywnej mapy, że mi pokazuje, gdzie jestem, no to się gubię po prostu, no. Będziemy szukać saren może w pobliżu, może jakieś tutaj wpadną, ale powiem wam, to chyba zajmie strasznie dużo czasu znalezienie tutaj tych saren wszystkich. Dobra, jest kolejna. Jelonek. Dobra. Poskładany. Mamy trzy. Ja pobiegłem trochę i już szczerze powiem wam, szukam mojego obozu. Dobra, tu jest. Jeszcze jednego jelonka muszę gdzieś upolować. Może się tu gdzieś zaraz pojawi jakiś. Przybiegnie sobie skądś.
Musimy poczekać, oglądać. Może gdzieś zaraz za rogu wyskoczy. Nad wodą nie idzie pić jelonek. Jak na razie nic nie widać, żeby gdzieś coś skakało. Jelonku, sarenko, chodźcie na kolację. Niby cały czas grając było ich pełno, saren, wszystkiego. Wszędzie się walały po mieście. Tu, tam skakały. A jak teraz chcę znaleźć. Dobra, tam jest coś. Dobra, biegniemy. Ale ucieka, ale ucieka szybko, daleko jest. Musimy naładować full speeda. Dobra, troszkę zboczyła z kursu. Dobra, jest trafiona. Mamy. Upolowane sarny, dobra. Udało się. Idziemy teraz do niego.
Damn, it's heavy.
Dobra, i mięsko będziemy suszyć. No i gitara. No i dobra, myślę, że będziemy suszyć mięsko. I zobaczymy, co dalej nam powie.
Racław, I see you're back from hunting. How did it go?
Very good. I managed to hunt a lot of game. The meat will last us for a long time, and in addition, I will dry some of it in reserve.
Great job. Food supplies are a crucial step. Now we can think about the next stage of our settlement's development.
What do you mean?
Our settlement is becoming more and more stable, but if we want to really grow, we need horses. Thanks to them, we can explore the area, transport resources, and establish contacts with other settlements.
I agree, a horse would be very useful. But where to get it?
Not far from here in Lipovich, they breed horses. I suggest you go there and try to get one. That's not all. After getting a horse, it is worth going to Leshnogrod. The local village leader can help us with the wood needed to build new buildings.
Lipowice and Leshnogrud. I understand. How should I approach a conversation with the village leader?
The village leader is a reasonable man. If he sees that we are ready to cooperate, you will definitely get along. But first, get a horse. With it, you will cover the route faster and safer.
A good plan.
Ale znów mają gadania, nie?
I'm now going to Lipowice. Thanks for the tips, Carol.
Good luck, Racław. Every step you take brings us closer to creating a real strong settlement.
Dobra, mamy zadanko zrobione. Zostawimy sobie to zadanko.
I co wam powiem? Jak się wam odcineczek podobał, łapki w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!